Cześć! Jestem Karincia i witam Was w specjalnym odcinku, a w dzisiejszym filmie tak naprawdę wyremontujemy dom do wyzwania Kompletne drzewo genealogiczne. Jeśli nie widzieliście serii, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Jesteśmy na samym początku tej serii i tak naprawdę w tym filmie widzicie, jak tutaj przerabiam taki podstawowy domek, który zbudowałam na sam początek tego wyzwania, do coś troszeczkę większego, aby było miejsce tutaj dla drugiego pokolenia, plus fajnie jest mieć tutaj osobną sypialnię, żeby moi simowie, gdy jeden słucha muzyki, to drugi nie musiał się budzić, a więc troszeczkę więcej, bym powiedziała, przestrzeni jest rzeczywiście nam w tym domu potrzebna, więc tutaj mieliśmy tylko jeden pokój, a teraz będziemy mieli tych pokoi tak naprawdę dwa, plus tak naprawdę salon, więc będzie tego znacznie, znacznie więcej. Na początek pozbyłam się wszystkich, bym powiedziała, różnych takich dekoracji, które dałam, żeby podkreślić, że ten dom na początek wyzwania był taki, bym powiedziała, brudny, zaniedbany, stary, popękany. I tego wszystkiego na sam początek się tutaj pozbyłam, tak żeby podkreślić, że teraz zrobiliśmy już remont i że ten dom od teraz będzie już wyremontowany, piękny, <laughs> może może nie piękny, ale przynajmniej troszeczkę lepszy niż był wcześniej. A więc tutaj troszeczkę go powiększam, żebyśmy mieli troszeczkę więcej miejsca na kuchnię. Dodaję oczywiście sypialnię dla rodziców, dodaję również sypialnię dla małego dziecka, czy tak naprawdę najpierw dla niemowlaka, który się już urodzi w następnym odcinku, więc już potrzebujemy właśnie mieć dla niego sypialnię, przynajmniej miejsce gdzieś, gdzie będziemy mogli tego malucha gdzieś tam położyć, no i przynajmniej jakiś taki zaczątek, bym powiedziała, salonu. To jeszcze nie jest, bym powiedziała, finalna wersja tego domu, na pewno jeszcze w trakcie trwania na pewno tego pokolenia jeszcze kilka razy co najmniej ten dom się zmieni, ale tak bym powiedziała, skoro i tak mam do zrobienia jakiś czwartkowy odcinek z racji tego, że jeszcze nie mamy aktualizacji z ulepszonymi niemowlakami, to stwierdziłam, że może fajnie zobaczyć, jak właśnie przerabiam taki domek i jaki jest mój proces właśnie przerabiania domków. Rzadko widzicie, jak mogę coś budować, a jak właśnie już przerabiam domki do serii, to często gdzieś tam robię to offline'owo i poza odcinkiem, i na odcinku Wam pokazuję tylko efekt, więc tutaj stwierdziłam, że fajnie będzie, jak będziecie mogli to razem ze mną zobaczyć. A przy okazji jakieś tutaj tematy dodatkowe do pogadania, bo na przykład ostatnio, tydzień temu, wydarzyła się, jak dla mnie przynajmniej, bardzo ważna rzecz i tutaj się dziękuję właśnie Wam, widzom, bo jedna z, jedna z osób poprzez Facebooka, poprzez prywatną wiadomość na Facebooku, do Facebooka zawsze macie link albo na głównej stronie, albo w informacjach, albo też zawsze w informacjach dotyczących odcinka, a więc w opisie odcinka, w opisie live'a zawsze jest tutaj link do mojego Facebooka. No i jedna z osób dała mi znać, że na TikToku ktoś wstawia moje shorty. Jeśli zauważycie kiedyś, że na TikToku pojawiają się moje shorty, to przeważnie jest to znak, że to raczej nie ja zrobiłam, bo po pierwsze nie mam TikToka, więc tutaj nie mogę niczego wstawiać i raczej na, nie zamierzam niczego na TikToka wstawiać, więc tutaj jeśli coś się pojawiłoby z TikTokiem, to raczej nie jestem to ja, a jeśli byście chcieli potwierdzić, czy to jestem ja, to zawsze za, możecie sprawdzić w moich tutaj właśnie informacjach w kanale, czy właśnie na głównej stronie, jakie daję linki, bo tam przeważnie do wszystkich społecznościówek, do wszędzie, gdzie można mnie znaleźć, tam zawsze linki są. Więc jeśli TikToka tam nie ma, to tak naprawdę to raczej nie jestem ja. Zresztą jak weszłam na TikToka tej właśnie, na, na konto tej osoby, na, to zobaczyłam, że tam były nie tylko moje shorty, ale również filmy, krótkie filmy innych osób, w tym na przykład Amy, bo na przykład ją rozpoznałam, a więc tam było kilka moich, nie wszystkie moje shorty, ale tylko i wyłącznie kilka shortów, więc ja oczywiście to sobie zgłosiłam, że to po prostu jest podszywanie się pod inną osobę, że to nie, że to nie są shorty, które, znaczy tak naprawdę TikToki, które ta osoba stworzyła. No i też no, stwierdziłam, że skoro tam już zauważyłam TikToki Amy, shorty Amy, bo nie wiem, czy Ama chyba też wstawiała swoje czasami shorty na TikToka, albo odwrotnie, no to stwierdziłam, że fajnie byłoby, kurczę, do niej napisać i też jej dać znać. I tutaj stwierdziłam, że napiszę do niej maila, bo stwierdziłam, że chyba tak będzie w sumie najlepiej się z nią skontaktować. Tak mi się przynajmniej stwierdziło, patrząc o to, na to, jakie ma formy komunikacji Ama. I tak troszeczkę, troszeczkę się bałam do niej napisać, bo nie wiedziałam, czy czasami jak napiszę maila, czy, czy nie wpadnie w spam jej, jak to odbierze, więc starałam się, żeby ten mail był jak najbardziej podkreślający, że, że tutaj to nie jest żadna promocja z mojej strony, ani nic, że po prostu chciałam jej dać znać, że, że tutaj coś takiego ma miejsce i że po prostu zaznaczyłam i, da, i jak najłatwiej tutaj jej dać też możliwość, żeby ona sama mogła to też to znaleźć. I naprawdę Ama bardzo szybko mi odpisała, byłam zdziwiona, bo to nie wiem, nawet nie było godzina, a, a już miałam od niej odpowiedź i też tam napisała mi, że, że dziękuję i że no, może wspólnie uda się coś z tym zrobić. Im powiedziała, że też zauważyła shorty właśnie innych osób, rozpoznała, że też da im znać, więc tutaj bardzo fajnie w sumie wszystko się potoczyło i w sumie trzeba powiedzieć, że tego samego dnia jeszcze się nic na TikToku nie zadziało, ale już następnego dnia wszystkie TikToki tej osoby zniknęły. Tylko się pojawił jakiś jeden nowy, ale wszystkie, co miała wcześniej, dzień wcześniej, od innych osób, bym powiedziała, rzeczy ściągnięte, wstawione, to to wszystko absolutnie zniknęło, więc tutaj bardzo fajnie, że to się udało zrobić i po prostu ta osoba, nie wiem, czy zawiesiła działalność, czy, czy będzie dalej coś stawiać, bo na, czasami wchodzę na, na, na to konto, żeby zobaczyć, czy coś się tam dzieje na ten profil, ale na razie nic się tam nie dzieje. Żadne nowe TikToki nie są wstawiane, więc bardzo, bardzo dobrze, więc widać, podziałało. Podziałało i to bardzo miło, więc jeśli w przyszłości zauważycie jakieś moje TikToki albo właśnie TikToki jakiejś osoby, właśnie jakiegoś twórcy, którego właśnie rozpoznajecie, to czasami warto po prostu dać mu znać. Mówię, ze mną na pewno możecie skontaktować się albo w komentarzach, bo ja wszystkie komentarze czytam, ale również jeśli chcecie w wiadomości prywatnej przez Facebooka również, jakby co można, ewentualnie można napisać do mnie maila, chociaż z mailami mam większy problem, żeby odczytać, więc też się bałam, czy czasami Ama odczyta, bo ja mam problem z czytaniem maili tych, więc tutaj czasami dopiero po długim czasie się zorientuję, że <laughs> dostałam gdzieś tam maila, więc ostatnio staram się częściej wchodzić na niego, ale czasami najłatwiej mówię przez komentarze albo przez Facebooka, bo tam codziennie to sprawdzam tak naprawdę, albo, albo kilka razy dziennie, więc tam z, z, rzeczywiście ze mną najłatwiej się skontaktować, więc jeśli byłyby jakieś właśnie, bym powiedziała, podejrzenia, to myślę, że nawet informacja właśnie w, przez Facebooka jest też łatwiejsza, bo tam można wkleić zdjęcie, można załączyć linka, więc to zawsze jest, bym powiedziała, lepsze niż przez komentarz, no bo ja też komentarz jakby co z linkami przez niestety boty mam, bym powiedziała, zablokowana, więc do sprawdzenia, więc one gdzieś tam w inną kategorię wpadają, więc czasami mogą się tak szybko mi nie wyświetlić i musiałabym, muszę specjalnie wchodzić w kategorię do sprawdzenia. Więc jeśli chcecie mi jakiś link wkleić czy coś, to najłatwiej mówię przez Facebooka. Więc taka, taka mała informacja, bo to się tydzień temu zdarzyło i się troszeczkę z, z, na początku zestresowałam, ale później wszystko w sumie się dobrze ułożyło i mówię, następnego dnia już wszystko było zdjęte z TikToka, więc tutaj byłam w szoku, bo nie sądziłam, że to aż szybko tak zadziała i że rzeczywiście będę miała na to jakiś wpływ i rzeczywiście uda się to ukrócić, a bardzo fajnie udało się to zrobić, więc byłam pozytywnie, pozytywnie, jak widzicie, zaskoczona, <laughs> więc czasami, czasami warto, więc tutaj wychodzić też ze swojej strefy komfortu, no i po prostu próbować, próbować, próbować i mówię, bardzo fajnie udało mi się tutaj też skontaktować z innymi twórcami, żeby tutaj może razem troszeczkę większą siłą, wiecie, jak ktoś wstawia tylko twoje filmy, no to jesteś sam jeden. A jak już wstawia kilku osób, no to to kilka osób może zgłosić i jest większa szansa, że kilka osób no po prostu zostanie wysłuchana bardziej niż tutaj jedna osoba, więc tutaj zawsze myślę, że tutaj ta siła przebicia jest troszeczkę większa. Na sam koniec tutaj tej budowli postanowiłam, że zrobię również ogród, ale stwierdziłam, że rośliny jakie wstawię, to wstawię je z debuga, a z racji tego, że ja rzadko buduję z rzeczami z debuga, to po prostu tej części, bym powiedziała, wybierania, wybierania Wam tutaj e, tych różnych roślin nie pokazałam, bo naprawdę bardzo długo mi to zajęło i to byłoby kolejne, bym powiedziała, kilkanaście minut filmu, więc tutaj macie już projekt końcowy, gdzie już wszystkie tutaj roślinki po, powstawiałam i też tutaj robiąc z debugiem te rośliny po prostu wyszło mnie taniej po prostu, bo za debuga, za rośliny nic nie zapłaciłam, więc to po prostu było tańsze. Więc tutaj takie, bym powiedziała, troszeczkę taki cheat użyłam właśnie używając rośliny z debuga, żeby po prostu było nas stać na ładne roślinki wokół domu, a nasz budżet taki szalonie, szalenie wielki niestety nie był. No ale tutaj oczywiście za chwilę sobie też w, w, wejdziemy do gry, żeby zobaczyć, całości, żeby zobaczyć tutaj cały domek. Pokażę Wam dokładnie, oprowadzę Was również. No a tutaj takie dodatkowe jeszcze ostateczne, bym powiedziała, rzeczy. Też zapytałam wspierających, co by chcieli usłyszeć właśnie podczas tego odcinka, co mogłabym właśnie jeszcze o czym pogadać. I była propozycja, żebym może dała jakieś propozycje seriali, że tutaj, jakie seriale ja tutaj bym powiedziała, bym dla Was poleciła. I z takich rzeczy, które ostatnio wyszły, to zdecydowanie polecam na przykład Wednesday. Ja tutaj sama nigdy nie oglądałam Rodziny Addamsów i tak się zastanawiałam, czy warto obejrzeć ten serial, czy nie. I tak się długo wahałam, wahałam. W końcu w pracy mnie przekonali, że fajny serial i że może bym obejrzała i rzeczywiście się skusiłam na to i nie żałuję. Naprawdę, naprawdę fajny, fajny serial, więc tutaj jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, to zdecydowanie, zdecydowanie polecam. A więc tutaj oczywiście jeśli chodzi o jakieś takie starsze seriale, które może już wcześniej też tutaj bym powiedziała zachwalałam i które też proponowałam, to są na pewno Bridgertonowie na Netflixie oraz na polskim Netflixie można również obejrzeć Outlandera, którego zdecydowanie, zdecydowanie polecam. To jest troszeczkę dłuższy serial, bo on ma w każdym sezonie prawie po dwadzieścia dwa odcinki, albo w prawie każdym sezonie, ale zdecydowanie bardzo, bardzo polecam. Ja uwielbiam ten serial, więc jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zdecydowanie polecam, ale tak jak mówię, Bridgertonów oraz Wednesday też zdecydowanie polecam. Jeśli, mówię, jeszcze nie widzieliście, to, to są dwa seriale, które z, z, z czystym sumieniem mogę Wam tutaj ładnie polecić. No i tutaj, jak widzicie, dokończam tylko, bym powiedziała, jakieś dekoracje ostatnie, bym powiedziała trochę, jak już miałam tutaj wpisanego debuga, to po prostu w tych dekoracjach miałam mnóstwo różnych rzeczy teraz, więc stwierdziłam, że już dobra, te dwieście simolonów, jakie mamy, to sobie zostawimy i w takiej formie niech już będzie. Zresztą fajnie będzie sobie coś zostawić na bieżąco, jakieś tam wydatki. O, i tu na końcu jeszcze drzewo zamieniłam, bo zapomniałam to jedno uschnięte drzewo właśnie usunąć na samym początku razem z innymi rzeczami i tutaj na sam koniec właśnie jeszcze wybrałam drzewko. Ok, jesteśmy w grze. Wymieniłam to drzewo, które tu było, na inne, tak żeby ono bardziej pasowało do tych, co są w okolicy, bo za bardzo mi odstawało. Tak jak już właśnie po nagraniu stwierdziłam, że za bardzo mi odstaje tamto drzewo, więc zmieniłam je na te i to tylko jedyna taka, bym powiedziała, zmiana. Resztę wszystko widzieliście na odcinku, więc z zewnątrz mniej więcej tak się, proszę bardzo, prezentuje. Też starałam się, żeby gdzieś tam z tyłu było zrobione troszeczkę ogródka, żeby tu też zrobić zawsze pokrycie terenu troszeczkę pod domkiem, żeby trochę zarysować, żeby było troszeczkę, że właśnie ten dom rzeczywiście tutaj jest i rzeczywiście się tutaj komponuje. No ten dom średnio się komponuje z tym, co mamy u sąsiadów, ale no tutaj stwierdziłam, że jeszcze tej cegły po prostu nie zmieniamy i że to po prostu może w kolejnych pokoleniach, albo po prostu jak się przeprowadzimy w inne miejsce, to będziemy mieli troszeczkę inny domek. Dom ma tylko jeden poziom, ja może nam usunę tutaj kratki, więc tak się prezentuje dom. Tutaj mamy salon, tak jak mogliście zauważyć, jest troszeczkę dekoracji, ale niewiele, bo mówię, mamy niewiele simolonów.
E, I tutaj mamy rozbudowaną kuchnię, mamy troszeczkę więcej, e, właśnie blatów, żeby było na czym tutaj gotować. Ewentualnie mamy dodatkowo już zlew w kuchni, więc nie trzeba będzie mieć talerzy, e, tutaj w toalecie, więc jest gdzie. Na razie tylko mała taki stolik kuchenny. Ja wiem, że w przyszłości pewnie tutaj dodamy rzeczy dla małych dzieci, być może również dla ulepszonych niemowlaków. Zobaczymy, jak szybko się pojawią. I tutaj mamy taką, bym powiedziała, mini sypialnię, oczywiście dla rodziców, bym powiedziała bardzo, bardzo, bardzo podstawowa. I tutaj oczywiście też brakuje jeszcze wielu, bym powiedziała, dekoracji, no ale w przyszłości mam nadzieję, że tutaj będziemy mogli powiedzieć na przykład wspólne zdjęcie naszej Zuzi oraz Paolo na przykład, jakieś tutaj dodać im obrazy, jakieś dodać im tutaj zasłonki. Na razie za bardzo się, się nie skupiałam właśnie na dekoracjach z racji tego niskiego budżetu, jaki nam po tym wszystkim pozostał. No i zdecydowanie stwierdziłam, że też troszeczkę może pójdziemy w czerwień, bo ulubionym kolorem właśnie Paolo jest czerwony i jeśli dobrze pamiętam, ulubionym kolorem Zuzi, Zuzi jest zielony, więc tutaj troszeczkę więcej zieloni w przyszłości będę musiała dodać, no ale to jak będziemy, mówię, mieli więcej simolonów na różnego rodzaju dekoracje i na przykład będzie nas stać na przykład na wymianę tutaj kuchni czy tam stołu właśnie w jadalni. No i najbardziej wykończonym pokojem, bym powiedziała, jest pokój tutaj dla naszego niemowlaczka, no ale też jakiegoś szaleństwa, bym powiedziała, nie ma. Nie mam pojęcia, jaka będzie płeć dziecka, więc tutaj też bym powiedziała, starałam się zrobić taki pokój, który i dla chłopca, i dla dziewczynki mógłby w sumie być dobry. No i tak też się prezentuje taki mały domek. Łazienka została tak jak była, kompletnie jej w ogóle nie ruszałam, ale jestem świadoma tego, że w przyszłości będzie musiała być tutaj kolejna łazienka, która na przykład będzie miała właśnie wannę, żeby móc kąpać małe dziecko. I tak się spodziewam, że dodatkowa łazienka mogłaby powstać gdzieś tutaj albo gdzieś przy sypialni tutaj rodziców, ale myślę, że tutaj jest taki kącik, który dobrze by pasował na drugą łazienkę. Wtedy niestety musiałabym te tutaj roślinki troszeczkę poprzenosić, no ale może one się tylko troszeczkę w górę bardziej przeniosą, więc tutaj tak myślałam właśnie o tym, żeby właśnie łazienka była, więc może to okno by wtedy powędrowało tutaj. No zobaczymy, jak to z tymi oknami będzie, ale tak okna nas przestrzał to może niekoniecznie, więc tutaj jeszcze różnie może z nimi być, ale to jest plan rozwojowy na przyszłość. Na więcej simolonów, bo na łazienkę nas w tym momencie drugą nie stać i nawet nie jest nam potrzebna, bo jeszcze żadnego małego dziecka, które trzeba by kąpać, tutaj jeszcze nie mamy. I to byłoby w tym odcinku wszystko. Ja mam nadzieję, że ten mały speed build oraz historia, którą miałam Wam do opowiedzenia, Wam się podobała. Więc serdecznie, serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jakbyście chcieli oglądać historię właśnie Zuzi oraz Paola, to serdecznie zapraszam do serii Kompletne Drzewo Rodzinne, która pojawia się we wtorki oraz w sobotę, więc serdecznie, serdecznie zapraszam do oglądania tej serii. Dziękuję oczywiście wspierającym za wspieranie tego kanału i oczywiście jeśli chcecie, to możecie dołączyć do wspierających.
Ale jeśli oczywiście uwielbiacie oglądać mój kanał, chcielibyście mnie bardziej wesprzeć, to pamiętajcie o komentarzach, łapkach oraz jeśli jeszcze nie subskrybujecie, o subskrypcji tego kanału, bo naprawdę wiele osób ogląda, a nie subskrybuje, ale to głównie jeśli chodzi o shorty, to tam jest dużo, dużo osób, które mnie ogląda, a nie subskrybuje, więc serdecznie, serdecznie zachęcam do subskrybowania, byście mogli być na bieżąco ze wszystkimi informacjami, które podaję oraz na przykład ze wszystkimi live'ami, które się pojawiają, więc serdecznie, serdecznie zachęcam. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!